W tym zestawieniu przedstawię wam postacie, które nagle stały się jednymi z najlepszych postaci w tej grze. Są to postacie, które no, zawsze były takie słabsze, zawsze to były słabsze postacie właśnie w tej grze, no a teraz są to jedne z najlepszych postaci, czyli no, jak widzicie, wykres poszedł w górę, postacie są coraz to coraz to lepsze. Właśnie te, które wam dzisiaj przedstawię, więc na pewno będzie ciekawie, no i na pewno nie każdy z was wie, jakie to są postacie. Naprawdę bardzo mało osób o nich wie. No i od razu zaznaczam, że ostatnia postać z tej listy to jest ta postać, która stała się najlepsza z najlepszych, a była na samym dole rankingu najlepszych postaci. Więc dobra, myślę, że możemy zacząć z pierwszą postacią i pierwsza postać, która znajduje się na tej liście, to jest, uwaga, Hank. Tak, Hank był bardzo często hejtowany, dużo osób, nawet ja mówiłem, że ta postać jest słaba. Ogólnie rzecz mówiąc, no to każdy narzekał na to, że jak ładuje się atak od Hanka, to trzeba naprawdę bardzo długo czekać. No i wciąż się zgodzę, no trzeba długo czekać, to jest prawda, ale jak zobaczycie, ile Frank zadaje damage'a, no to ta postać teraz jest jedną z najlepszych. No jaka postać zadaje cztery tysiące dwieście H P? Naprawdę bardzo mało postaci jest w stanie aż tyle zadawać obrażeń i Hank jest no, jedną z tych postaci, która jest do tego zdolna. A co najlepsze, może nawet zadawać obrażenia przez ściany, co naprawdę bardzo mało osób umie. Ale jeśli chodzi o postacie, to jest naprawdę bardzo mało postaci, które umieją strzelać przez ścianę. Tak w zasadzie tylko postacie, które rzucają swój atak, są w stanie to robić, więc naprawdę Hank jest specjalną postacią. No i Hank był hejtowany, dużo osób mówiło, że to jest nawet najgorsza postać z tej całej gry, no i ja też się z nimi zgadzałem, ponieważ tak rzeczywiście było. On naprawdę bardzo mało zadawał obrażeń, a teraz zadaje mnóstwo. No i wiadomo, że jeszcze ma swojego ulta. Zobaczcie, ile jego ult zadaje, no bo atak wiadomo, atak fajnie, że aż tyle zadaje, ale zobaczcie, ile od niego zadaje ult. Uwaga, trzy, dwa, jeden, piętnaście tysięcy H P, ja cię kręcę. Żadna postać nie jest w stanie aż tyle zadać jednym kliknięciem. Dosłownie wystarczy jedno kliknięcie i piętnaście tysięcy H P poszło. I patrzcie, ja mogę sobie tak w nieskończoność używać tego ulta. To jest naprawdę zabawne. Naprawdę bardzo mało postaci jest aż tak dobrych jak Hank. No i jest to postać, która no nie była wcale jakąś dobrą postacią. Dużo osób mówiło, że jest to jedna z najgorszych, ponieważ tak było. No a teraz jest jedną z najlepszych postaci. Dobra, następna postać to jest Otis. I tutaj Ta postać ogólnie to jest najmniej popularna postać w tej grze. Jest to z tego powodu, że ta postać wyszła w najmniej popularnych czasach Brawl Starsa. Ta postać wyszła w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w lipcu i wtedy Brawl Stars był najmniej grany w całej historii, co jest naprawdę bardzo ciekawe. No i wtedy właśnie ta postać wyszła. No i przez to naprawdę dużo osób nie lubiło za bardzo tej postaci, ponieważ no nikt jej nie miał, ponieważ nikt nie grał w tych czasach, jak ona była dosłownie w sklepie dostępna. Dlatego bardzo mało osób lubiło tą postać, ale ludzie się przyzwyczaili do tej postaci i ona no, jest dobra, nie będę to ukrywał. Co z tego, że ona wyszła w nieznanych czasach Brawl Starsa, gdzie prawie nikt nie grał, tylko ja sobie grałem w tą grę. No naprawdę ta postać jest dobra i ludzie to zauważyli, że naprawdę dużo zadaje obrażeń, a co najlepsze, ma swojego ulta, gdzie wy jak macie tego ulta na sobie, no to nic nie jesteście w stanie zrobić, ponieważ tak działa ten ult. Po prostu nie jesteście w stanie nic zrobić, jesteście zamrożeni. Dobra, możecie chodzić, wiadomo, ale nie możecie zadawać ani jednego obrażenia. Dlatego od niej ult i cała ta postać jest naprawdę bardzo dobrą postacią. No ale tak nie było. Ta postać była słaba przez naprawdę długi czas, no a teraz stała się naprawdę bardzo dobrą postacią. Nie powiem, że jest to jedna z najlepszych, ale na pewno jest to w miarę dobra postać. No i następna postać na tej liście to jest Janet. Ta postać była przez długi czas hejtowana. Tak mi się wydaje, że przez cały ostatni rok ta postać była hejtowana. Dużo osób mówiło, że to jest słaba postać, a to jest smutne, bo ja pamiętam, jak widziałem ją w Brawl Talku i już myślałem, kurde, te latanie jest takie mocne, żadna inna postać nie jest w stanie latać i myślałem, że ta postać będzie najlepsza w grze. Ogólnie no to ta postać nie jest zła teraz, ale dosłownie jeszcze parę miesięcy temu dużo osób mówiło inne zdanie, miało inne zdanie bardzo dużo osób. Z tego powodu, że ta postać też była gorsza. Zobaczcie sobie, jak teraz szybko od niej atak się przedłuża. Kiedyś tak nie było. Dosłownie jeszcze parę miesięcy temu, jak nie parę tygodni temu, to o wiele dłużej ten atak się przedłużał. Trwało to po prostu więcej czasu i przez to ta postać była o wiele gorsza. No ale teraz ta postać no jest naprawdę fajna. No i to, że umie latać, no musimy o tym wspomnieć, ponieważ no żadna inna postać nie umie latać, dosłownie. Nie ma ani jednej postaci, która umie latać. Już są postacie, które umieją chodzić po wodzie, już jest ich kilka, ale żadna postać nie jest w stanie latać, oprócz oczywiście Janet. I przez to sądzę, że ta postać no, zasługuje na miejsce na tej liście. No, postać, która kiedyś była bardzo poniżana, a teraz jest jedną z najlepszych postaci w grze. Nie powiem, że jest najlepsza, ponieważ wiadomo, że na tej liście najlepszych z najlepszych postaci raczej ta postać nie będzie się znajdywać, ale i tak sądzę, że ta postać zasługuje na miejsce właśnie na tej oto liście, ponieważ postać jest naprawdę bardzo dobra. Okej, przejdźmy do następnej postaci i następna postać to będzie, uwaga, Lola. Ta postać jest na tej liście z tego powodu, że sądzę, że ta postać po prostu została zapomniana. Naprawdę bardzo mało osób gra tą postacią. Jeśli chodzi o wyższe pucharki, też nikt nie wbija za bardzo wyższych pucharków na tej postaci, a sądzę, że jest to słabe, ponieważ postać jest naprawdę mocna, tym bardziej ze swoim star powerem, gdzie ona zadaje trzydzieści procent więcej. Wyobraźcie sobie, zadajecie trzydzieści procent więcej, to jest naprawdę bardzo dużo w takiej grze. No i niestety ta postać była słaba przez dłuższy czas, chociaż w sumie, tak szczerze mówiąc, ta postać nigdy nie była słaba. Ona miała czasy, gdzie była słabsza, ale ona zawsze była w miarę silną postacią. No ale teraz jest to już naprawdę dobra postać, ult od niej i właśnie ten star power jest naprawdę bardzo dobre. No i wyobraźcie sobie, że macie ten star power, macie ulta, to wtedy dosłownie jesteście niezniszczalni, ponieważ nie dość, że macie klona od siebie, chyba wiecie jak działa ult od Loli, no to ona robi sobie klona i jeszcze zadaje o trzydzieści procent więcej, to wtedy ta postać zadaje dziesiątki tysięcy H P, jest naprawdę chore. Ale okej, mówiłem, że pod koniec zestawienia będzie ta najlepsza postać, która kiedyś była najgorszą, a teraz jest jedną z najlepszych postaci. I teraz tą postać przedstawię. Jest to, uwaga, Doc. Doc jak najbardziej zasługuje na miejsce na tej liście. Jest to postać, która była poniżana, nękana. Dużo osób nie lubiło tej postaci, w tym ja. Ja dużo razy mówiłem, że ta postać jest słaba i też sądziłem tak, ponieważ była słaba, ale teraz ta postać jest jedną z najlepszych postaci w grze. Jego drugie życie jest naprawdę bardzo mocne, zadaje mnóstwo H P, a co najlepsze, może nawet leczyć swoich teammateów. To jest coś, co jest naprawdę przydatne. Jest naprawdę mało zadymiarzy, które mają taką opcję, że mogą leczyć swoich teammateów. Dlatego sądzę, że ta postać to jest taka postać, która no, zasługuje na miejsce na tej liście. Postać, która kiedyś była bardzo słaba, a teraz jest jedną z najlepszych postaci. No i to na tyle. Elo!